Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Mall Simulator. Dzisiaj będziemy kolejny raz zmęczony układaniem towarów na półkach zatrudni kogoś tam. A można? Zarządzanie. Pracownicy. Okej. Nie, no to nas nie stać za bardzo. Dobra. Dodamy tak. Proszę bardzo, to jest nasz nowy pracownik. Świetny gość. Okej. Dobra, tu jeszcze musimy pozamawiać co nieco. Buty na pewno. I te piłki, te. O, właśnie te. Dobra, tu niestety musimy sami. Ale to nic. Co się da, to się da. A co się nie da, to się nie da. Dobra, otwieramy i działamy. Tania odzież u Cyca i sklep sportowy Cycu Gra. Działamy, moi drodzy. Czekamy na pierwszych klientów. Bank. Możemy wziąć pożyczkę, ale rachunki na pewno musimy płacić. Okej. Fajnie, że monitoring jest. Tylko że raczej tak nie będzie trzeba chodzić do tego pierwszego sklepu. Jedynie co, no to ulepszać i domawiać tam, zmieniać cenówki i tak dalej, nie?
Ale to w swoim czasie, moi drodzy, w swoim czasie. Dobra, tu co nieco jest. Tu trzeba domówić od razu produkty. Te buty idą jak nie wiem co. Widzicie. Okej. Kupuję więcej i rozkładam na tych innych miejscach, bo no trzeba. Zbieramy pieniążki. Sklep z zabawkami kolejny jest. Ok, 5000 trzeba na niego, ale to chyba wolimy uzbierać pieniążki i dopiero po kolei sobie tam działać, tak? Też myślałem nad tym, żeby odblokować wszystkie licencje na każdym sklepie i działać tak, nie? Ale na razie zostajemy przy tym, co mamy. Już widzę, że buty znowu brak. Tu jak tu to działa? Dobra. Tu trzeba zamówić też wszystko. Lepiej zamówić, moi drodzy, więcej, niż się potem pierdzielić z tym wszystkim. Dobra, niech będzie tu. Póki co. W tym sklepie mamy wszystko, nie? Tak. Dobra, pomogę ci, chłopie, bo widzę, że nie ogarniasz. Tu jeszcze zamówimy. Tu znowu te buty chyba polecą.
I znowu buciki. Te buty to lecą jak nie wiem co. Okej. Jak mówię, no lepiej zamawiać więcej niż potem się pierniczy, jeszcze nie ma, nie? Więc zawsze tak mam, że jest więcej zamawiane, żeby się potem nie przejmować, że tu czegoś nie ma. Wiecie, o co mi chodzi. Widzicie? Tu jest, no tam po jednej sztuce, coś tam, coś tam. O, świetnie, wzięłaś tą balę. Elegancko. Nie, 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 nie. O, właśnie, o to mi chodziło. Może sobie nowe piłki weźmiemy. 118 są. Tu damy cenę rynkową i zaokrąglimy 130. Powinno być dobrze. Aj, no nie jęcz. O. Tu się coś zbagowało. Chyba. Dobra, poprawiłem. Widzę, że niektórzy kupują po dwie rzeczy. Dalej świąteczny nastrój. Napiszcie w komentarzu, jak tam po świętach, jak po Sylwestrze, czy się udał, czy nie. No. Fajnie by było wiedzieć, co się tam u was dzieje.
Tu na maszynę. Okej. Całkiem rozbudowane to jest, nie powiem. To kupimy. Rynek sportowy. No tu też kupimy. Po jednym. Wszystkiego. Ogólnie fajnie by było, jakby już to... Tutaj też był ten pracownik kolejny, tak? No ale cóż. Zamykamy na minusie 6000. No i dzień szósty, więc moi drodzy, kończymy na dzisiaj odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie całego odcinka. Zachęcam do subskrybowania kanału, lajkowania, komentarzu. No i trzymajcie się. Hej, hej.